Dziękuję bardzo, pani minister. Poprosiłbym pana Piotrka Bujaka o powiedzenie swoich doświadczeń, później Mikołaja i oddajemy głos tutaj państwu i zapraszam do zadawania również pytań.
Szanowny panie premierze, szanowna pani minister, szanowne panie i szanowni panowie. Ja chciałbym zacząć od tego, że wielkim zaszczytem jest dla mnie możliwość wystąpienia tu przed państwem, tym bardziej, że reprezentuję samorząd stosunkowo mały, peryferyjny, gminę 15-tysięczną, a na sali przecież mamy tutaj dzisiaj i przewodniczącego Rady Miejskiej, Rady Miasta Opola i pana Kamila Bortniczuka, dalej nie będę wymieniał, którzy równie dobrze mogli zająć by to miejsce i podzielić się swoimi cenniejszymi być może doświadczeniami o nieco większej skali. Natomiast przechodząc do meritum mojej wypowiedzi, kilka dni temu otrzymałem od organizatorów kongresu taki telefon, w którym zapytano mnie, a właściwie poproszono mnie o to, żebym zastanowił się nad tym, co zrobić, żeby zwiększyć udział młodych ludzi w życiu politycznym, zwiększyć ich partycypację w tej bieżącej działalności politycznej w różnych wymiarach. Pierwszą refleksją, która mi się w związku z tym nasunęła, była taka, że postanowiłem zadać sobie pytanie, czy młodość jest atutem, czy wadą w polityce. No, zastanawiałem się nad tym już zresztą od dłuższego czasu, dlatego że każdorazowo, gdy w mediach pojawiał się opis różnych elementów mojej działalności, opatrzony był zawsze przymiotnikiem młody polityk. No i stąd właśnie te moje rozważania wzięły swój początek. I ich efektem było stwierdzenie, że zawierzenie wyłącznie młodości w polityce byłoby niestety błędem i być może nawet nieodpowiedzialnością. A natomiast zawierzenie młodości, która idzie w parze z kompetencjami i doświadczeniem, to jest to właśnie, w którą stronę powinniśmy wszyscy zmierzać. W związku z tym z tego wypływa taki pierwszy obowiązek, pierwsze zobowiązanie wobec osób, które zajmują stanowiska, z których mogą podjąć pewne stosowne, określone decyzje wpływające na życie młodych, właśnie takie, aby osoby te stwarzały jak najwięcej możliwości do zdobywania doświadczenia i do zdobywania kompetencji tym młodym ludziom, którzy właśnie mogliby niejako przetrzeć w boju swoją wiedzę teoretyczną i sprawdzić się w praktyce. Kolejna refleksja w kontekście pytania, które postawiłem sobie, dotyczyła tego, że dzisiaj współcześnie mamy taki problem ze stosunkowo niewielką partycypacją młodych ludzi w życiu politycznym. No i nie jest to oczywiście żadna prawda objawiona, wynika to z wielu badań przeprowadzonych, że pokolenie średnie i starsze o wiele aktywniej uczestniczy w tym życiu politycznym. Ja jednak tutaj chciałem odnieść się do takiej swoistej mikroskali. Myślę, że też pan prowadzący Bartłomiej Machnik potwierdzi to.
Obaj kończyliśmy studia politologiczne u nas w instytucie na uniwersytecie i oprócz solidnego wykształcenia mieliśmy okazję poznać tam setki osób, o których ostatnią rzeczą, którą można byłoby powiedzieć, to jest to, że nie interesują się polityką. Natomiast dokonując takiej swoistej analizy i już finalnej kwantyfikacji tego, jak potoczyły się dalsze losy tych osób, no, na palcach jednej byłoby za mało. Dwóch rąk możemy policzyć te osoby, które dzisiaj czynnie zajmują się polityką. Jest to takie dosyć wymierne. Ja barier tego niskiego zaangażowania, niewielkiej partycypacji młodych ludzi w polityce doszukuję się w kilku aspektach. Jako pierwszy z nich wskazałbym przede wszystkim to, że młodzież zniechęciła się taką szeroko rozumianą postpolityką, jak gdyby pozbawioną wartości i pozbawioną dyskursu o wartościach. Natomiast jako drugą z tych barier wskazałbym zjawisko o wiele nowsze, które obserwujemy ostatnio często w mediach, to jest takie silne konotowanie młodych ludzi, którzy odnieśli jakiś sukces w polityce ze zjawiskami negatywnymi, takimi jak na przykład przypadkowość ich losów, czy to, że mają lepsze znajomości aniżeli inni. Nie baczy się przy tym na to, że ci młodzi ludzie często mają po prostu wysokie kompetencje do zajmowania stanowisk, w których się aktualnie znajdują. I z tych moich powyższych krótkich rozważań wynika wprost, że dzisiaj, jeżeli zależy nam na zaktywizowaniu młodych ludzi, powinniśmy przede wszystkim jako takie swoiste pryncypium potraktować to, aby w systemie edukacji położyć większy nacisk aniżeli na przekazywanie młodzieży wiedzy teoretycznej, a raczej na to, żeby zaznajamiać ich z procesami decyzyjnymi, z którymi mamy do czynienia w polityce, a także z konsekwencjami decyzji, które podejmują politycy i z konsekwencjami ich własnych wyborów. I już podsumowując, przechodząc do ostatniego zdania, chciałem powiedzieć, że to, że mamy ten problem z niewielką partycypacją młodzieży w polityce, przekłada się to na takie całkiem spore zagrożenie dla demokracji. Ja sobie to pozwoliłem jako już ostatnie zdanie mojej wypowiedzi przytoczyć cytat z Pawła Śpiewaka, który stwierdził, że jeżeli nie zaktywizujemy tych młodych ludzi, demokracja zagospodarowana przez dzisiejszą młodzież może okazać się demokracją obywateli bez społecznego kapitału zaufania. Dziękuję bardzo.